Cześć, z tej strony Bohater Września i dzisiaj, tak jak mówiłem, nagram jakiś odcinek. Że nie mówiłem dzisiaj, ale że będą w następnym odcinku różne rzeczy. I dzisiaj podjąłem się tematu waypointów, czyli bardzo ważnych rzeczy, bardzo ważnych tras, bo to są trasy, drogi, które ma przenieść się po danej linii, ma jakaś dana jednostka. Przejechać, przebiec, przejść, no co sobie ustawicie, tak będą robić. No to tak, dzisiaj pokażę, jak to robić, to nie jest nic trudnego, dla mnie to jest wręcz bardzo łatwe. A, nie ma dużo rzeczy, tylko kilka rzeczy się robi, no i się klika start. <laughs> No to dobra, to klikamy, jakąś nową mapę sobie zrobimy. A jakąś taką 300 na 300, jak wczoraj. Damy sobie 5, tutaj sobie damy znowu jakąś gammę. No tak, teraz się musi załadować. Okej. Wybaczcie, ale na wideo będzie troszeczkę głos spóźniony z wideo, dlatego że na innym urządzeniu na komputerze nagrywam, a mówię do jednego urządzenia, potem z tego urządzenia przegrywam na komputer, później to komentuję i tak. No to wiem, że się teraz się zablokuje, więc najpierw teraz zapisać jako poradnik. Sobie zapiszemy. Weźmiemy i zapiszemy, tak. Weźmiemy, zapiszemy jako poradnik. Ja sobie zrobię jakąś pogodę. A może być taka trochę mniej jaśniejsza niż wczoraj. A to nie ma nic do rzeczy przecież. No i tak, mamy taką mapkę jak wczoraj, czy... No, mamy mapkę. No, mamy. Ja sobie dam może jakąś drogę. No, żeby jednostki miały po czym jechać, żeby to jakoś w ogóle wyglądało. Żeby nie było takie jakieś nijakie. O, to może jakąś bitwę zrobimy przy okazji już. Zrobimy tak. Sobie poustawiam trzy takie ślady. Jakąś drogę. O, może być. Uwaga! Jeśli jesteś perfekcjonistą, to <laughs> nie obraź się, ale ja nie jestem i to jakieś super nie będzie. Ja robię tylko takie do przykładu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Już do końca to zrobię, już się zlituję nad samym sobą i nad wami, żebyście nie musieli na to do końca.
Jakoś patrzeć. Ja robię bardzo duże mapy. Ja może kiedyś pokażę, one są naprawdę duże i bardzo fajne według mnie. <clears throat> No ale to nie teraz. Sobie piszemy sand. Jakiś taki piaseczek sobie postawimy. O. Ponieważ tu coś wjedzie. Aż jakoś są ślady, to musi tutaj wjechać. Sobie razy 3 postawimy. No i tak. Na razie mamy nic. No mamy taką drogę. I mamy, prawda, jest sobie droga i jakieś ślady i worki z piaskiem i nic więcej. No to wypada chyba zrobić, żeby było coś więcej. No to wejdziemy sobie w pojazdy. Jakieś może medium. Co my tu mamy? Brytyjskie, włoskie, japońskie, amerykańskie, niemieckie, sowieckie, japońskie mówiłem, może węgierskie? Damy sobie panterkę, a jako wroga T-34. I teraz tak. Oczywiście ja już dzisiaj nie będę tego ekwipunku im usuwał, bo nie chcę się z tym tłuc. No po prostu no nie chce mi się, no sorry, no ale nie. Tutaj damy sobie 5, tak jak było. Ustawimy oczywiście kontrolę User, User. Ja zawsze daję kontrolę Hold, żeby nigdzie nie uciekli. No i dobra. I teraz damy sobie wroga. Czyli to samo. To samo. Tylko w wróg trzeba wejść. I nastawimy tutaj 4, playera 1. Ten odcinek nie będzie długi ani rozbudowany, jak obiecywałem w innych odcinkach. No ale waypointy to nie jest już nic dużo do gadania, no niestety. I teraz tak, skoro mamy 3 takie pozycje, nazwijmy to pozycjami, będę mieć 3 czołgi. Ja to zrobię w ten sposób. Kopiujemy Ctrl-C, Ctrl-V. Banalne. <clears throat> Dobra, spokojnie. One będą ładnie, wszystko będzie ładnie wyglądało.
Albo nawet zrobię tak. I teraz tak, wszystko musi być, pamiętamy, W i tags. Wszystko musi być otagowane, jeśli chcemy, żeby to tak wyglądało. Hidden, czyli jest ukryte, póki nie wywołamy jakimś skryptem, żeby się pojawiło. Będzie po prostu nie istniało tak naprawdę. Będzie w takim schowku, który schowek się otworzy dopiero, kiedy będzie taka potrzeba, się go wywoła. No i teraz damy tak, damy sobie pantery, nazwijmy ją 1, pantera 1, tutaj będzie 2, tutaj będzie 3. <clears throat> I dajemy waypointy. Dajemy tutaj add, najłatwiej jest tak, zaznaczamy Ctrl C i Ctrl V. Ale pamiętajmy, w trybie F2 nie używamy, musimy wyrzucić ze schowka Ctrl C waypointy, ponieważ jeśli użyjemy w Ctrl V2, F2, użyjemy, jeśli w kopiowaniu będą właśnie waypointy, to gra się nam wyłączy niestety. Bo tylko w trybie F3 można ich używać, właśnie tylko w tych waypointach. No jeden z waypointów będzie prowadził tu, żeby jeszcze mi nie zniszczył tych worków z piaskiem. To jest ważne. Następny waypoint. A to jeszcze polecimy po prostu. O tak, myk, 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 myk. Gdzieś tutaj jest, ciągle jakieś powiadomienia do mnie przychodzą. No i trzeci mamy 0, 9, 16. Ten będzie jechał najdłużej. Dobra. No i mamy takie coś na razie. I co zrobić, żeby oni się wywołali, czyli żeby się <clears throat> tego hidden nagle pojawili? Ja to lubię robić tak. Wchodzimy w trigger. Chwileczkę. A, już 8 minut trwa. Dajemy new. No i dajmy sobie tutaj pantery. Patery. No może jak nazywacie jak chcecie, nazwa nigdy nie ma żadnego wpływu na skrypty. Chyba. Ja nie sądzę. No takie na pewno, no takie pospolite to na pewno nie. Damy sobie add i damy delay. <clears throat> Delay to jest taki czas, taka przerwa. Jeśli minie na przykład 5 sekund, to dopiero te skrypty zaczynają działać. Tak, taka, no taki stoper, jeśli, no nie wiem, jak to nazwać, no taki czasownik bym to nazwał, czasownik to z Polski.
No minutnik, stoper, coś takiego. Po 10 sekundach dopiero coś się będzie działo od rozpoczęcia mapy. Damy na przykład 10 i damy add other actor to waypoint, waypoint 0 i jedynka pojedzie waypointem 0 i jedynka pojedzie do tej pierwszej pozycji. Następnie damy add, delay, damy 3 i dajemy to samo, actor to waypoint, następny waypoint był 9, tag drugi, czyli ta druga pantera, playera 0, następnie dajemy znowu delay 3 i powtarzamy czynność, tylko zmieniamy przywo 16, zmieniamy otagowanie playera 0. No i mamy teraz takie coś. Ale oni tak bez powodu nas nie będą za bardzo jechali. To sobie zrobimy tak. Mamy sobie dużo tych T34, no przynajmniej jakoś wielka masa tego nie będzie. Trochę zladży niestety. Wszystko oznaczymy jako T34. Oczywiście możecie robić z tymi samymi, możecie to ponumerować od 1, 2, 3, 4, tam do ilu chcecie i wyznaczyć im trasy, ale ja nie chcę, jakoś nie chce mi się. I one wszystkie po prostu dojadą do tego punktu. To jest taki cel priorytetowy, że one zatrzymają się dużo wcześniej, bo je pantery je wykryją. I to też sobie ohiddenujemy. Hidden. I ten waypoint ma miarę 24, czyli dajemy teraz tak, T34. Jakiś delay taki duży, no to damy sobie delay na przykład 30. No to jakiś duży nie jest, no ale powinien wystarczyć. I add actor to waypoint, waypoint 24, player 1, tagowanie T34 i tyle. Tak, naprawdę to tyle. Będzie taka mała bitewka czołgów. Naprawdę, nic więcej nie potrzeba. No sami zobaczcie. Niczego nie ma. I po 10 sekundach pojawi się pierwsza pantera. 3 sekundy pojawi się druga i 3 sekundy pojawi się trzecia. Sami zobaczcie. Pierwsza, druga, trzecia. Jak ładnie? Jadą zgodnie z trajektoriami, które im wyznaczyłem. No mniej więcej. O cholera. Trochę się niefajnie porobiło.
Tak, delay z tymi T-34 powinien być trochę większy. Ale wiecie, to trzeba poprawić. Przełączmy się na 0 i cieszmy się bitwą.
Bleibt in Bewegung! Feuer! Winkel im Auge behalten!
Jeden został.
Feuer!
No, trochę źle poskręcały. Znaczy... O, proszę. Tutaj coś zbolało. No i w sumie to tyle w tym odcinku.